Kaczy, a jak się ma sytuacja z tymi silnikami dla Adama TPC do Boxsterów? 5 prosił. Ile mamy? Jaki Adamo? No Adamo TPC, tylko płaci cash. Logiczne, nie? Szefie 3. Tylko 3? No to 2 jeszcze trzeba załatwić. Policja? Szefix, to twój sygnał w telefonie. Zapomniałem, że se ustawiłem. Kaczy, no to z łysym jest misja w takim razie. Musi ta polecieć do Gdańska. Dam wam namiary na dobrego znajomego. On tam już nie jedno Porsche rozdłubał. Naprawił oczywiście. Powinien mieć na stanie, bo ostatnio się chwalił, że ogarnęli dobry towar pod Wiedniem. Słuchaj ta, bo to dobra historia. Podjechali we czterech na dwie lawety pod jakiegoś tam dealera w Wiedniu. Zapakowali o późnej nocy dwie sztuki i rura do Polski, nie? To już było jakieś 2 tygodnie temu, jak mi opowiadał, więc już powinni mieć wyjęte te silniki z tych. Więc ja dzwonię, że będzie ta, a wyjedź ta. Powiedz ta, żeby fakturę wystawił. Na przelew koniecznie. Dobra, dzwonię. Boguś, Gdańsk. Halo, Boguś? Siemka, witam cię. Ty, słuchaj, wyjęliś ta już te motory z tych Porszawek? Bo mam klienta. Płaci sowicie gotową, dziany jest. Taki Adamo TPC. Mówią na niego, Adam tylko płaci cash. Co? Już czekaj. O, czekają już na handel? No to biorę dwie sztuki od razu. Płacę 100 baniek przelewem, dobra? Wystaw tam chłopakom, przyjadę do ciebie fakturę na przelew. Zdrówka, Boguś, na razie, cześć. No i załatwione, elegancko. Siema widzowie, witajcie na kanale Kolekcja na kołach, ja jestem Kamil i zapraszam was do oglądania nowego odcinka. Zapytacie pewnie, co tutaj się dzieje, czemu te pudełka wszystkie i te modele mam porozkładane. Ano, przygotowuję się do nagrania dwóch odcinków dla was. Jeden jest to seria, którą już zapowiadałem w poście u mnie na YouTubie. Będzie to mocna seria, mam nadzieję, że naprawdę wyjdzie ten projekt. A drugi odcineczek, czyli ten, który właśnie oglądacie, będzie z przygotowań do targów TMS, które odbędą się 14 września w Łodzi. I mogę teraz już oficjalnie zapowiedzieć, że będę na tych targach, także będziemy mogli się spotkać, zbić piąteczkę, pogadać, wymieniać się modelami, a ja przede wszystkim zobaczę pierwszy raz, jak takie targi wyglądają, bo modeli tam jest mnóstwo, ceny pewnie też są ciekawe, ale mam nadzieję, że uda mi się może coś kupić i powiększyć kolekcję. Będę polował na jakieś fajne, starsze miejniki.
Zobaczymy, co się uda trafić. Liczę, że ten dzień, niedziela najbliższa, będzie bardzo udana. Ziomeczki, ja tu mam przygotowane małe pudełeczko na kilka mainników. No tutaj dosłownie kilkanaście wejdzie, coś tam dla Was przygotuję, żebyśmy mieli w razie co się czym wymienić. Ale zanim Wam pokażę, jakie modele wezmę ze sobą, no to zapraszam Was na forum Discordowe Łowcy Hot Wheels. Zaryzykuję stwierdzenie, że jest to największe i najlepsze forum w Polsce zrzeszające fanów Hot Wheels i nie tylko Hot Wheels, z całej Polski. Na Łowcach Hot Wheels codziennie dzieje się bardzo dużo. Moi kochani, to już pewnie wiecie, ale przypomnę, na Łowcach Hot Wheels znajdziecie przecieki o nowych setach czy case'ach. Wiadomo, ze świata Hot Wheels, nie tylko Hot Wheels. Jest mnogość czatów zrzeszających kolekcjonerów z całej Polski. Znajdziecie działy z customami, gdzie kolekcjonerzy chwalą się, jak przerabiają swoje auta i co ważne, informacje o dostawach, promocjach i giełdach modelarskich, gdzie i kiedy jaka się odbywa. Najbliższa TMS Łódź, 14 września. I wiele, wiele innych informacji. Link do Discorda znajdziecie w opisie tego filmu. Ja, moi drodzy, zbieram się powoli do kupy, ogarniam te wszystkie pudła i za chwilę widzimy się na wybieraniu modeli na TMS. Jakbyście się zastanawiali, czym tak machałem, to był SEC. Mistrzostwo. Mistrzostwo wśród mainów. Dobra, ziomeczki, pudełko w dłoń, o, z Logitecha. I wybieram tutaj modele, które zabiorę ze sobą na to, żebyśmy mogli się wymienić. Oczywiście nie jest to wszystko, co mam tutaj w pudłach i koło pudeł, z którego będę zamierzał wybierać. Mam przecież w kolekcji jeszcze o wiele więcej modeli. Chociażby jeszcze tutaj w szafce, ale najwięcej gdzie? W pokoju u córy na regale. Ja sobie to wszystko przejrzę na spokojnie, żeby wybrać i pojechać z ciekawymi modelami. Dobra, nie będę jednak robił siary z jakimś Logitechem, bierzemy Hot Wheelsowe pudełeczko. To, które pomieści jeden cały set półpremek. Dobra, tych tutaj kilku w środku nie będę brał na wymianki, bo one mają rozcięty blister. Przecież otwierałem je już na jednym z filmików, między innymi Honda, Koenigsegg Regera, Audi TT również jest rozcięta. Mercedesa rozciętego już widzieliście, a chciałem sobie tu zrobić miejsce po prostu w środku na pudełko. No i dobra, co by tu spakować? Na wymianki biorę BMeczkę, M5, może ktoś będzie chciał, może ktoś się skusi. Porsche Targę 911, jedną mam już w luzaku, więc biorę drugą na wymiankę. Biorę też Forda GT, gdyż mam 3 sztuki, może ktoś będzie chciał się zamienić. A wiecie co? Wezmę również Caymanka S. Może akurat coś fajnego ktoś będzie miał, to będzie okazja, żeby Kajmankę dać komuś w dobre ręce. Spróbuję również z tym dwupaczkiem Aston Martin Vantage i Lambo Huracan.
Do tego towarzystwa dorzucimy jeszcze Koenigsegga Gemera i Mustanga Coupe z 19 roku. Coś z nowości, Mix L od Matchboxa, Porsche Cayenne Turbo. Dobra, może coś z Hot Wheelsa, bo same Matchboxy wkładam. Przyniosłem jeszcze swoje wielkie pudło z modelami. A tutaj też troszkę i tych jeszcze od stajni Mustanga kart. Zobaczę, przejrzę, może coś z tego towarzystwa też wybiorę na wymianki. Już wiem, za co, moi drodzy, się wymienię. Będę chciał, mógł się wymienić. Poświęcę się i Porsche 911 Offroader również mogę przeznaczyć na wymianki. Mnóstwo pięknych modeli, które się poniewiera po pudełkach. Jak ja bym chciał to wszystko wyeksponować. Tyle dobra. A dobra, wiecie co? Spróbuję, wezmę może tego Matchboxika Jaguara F-Type'a Coupe. W takiej fajnej tutaj gablotce ktoś będzie miał też pudełeczko. Może coś ciekawego ktoś zaproponuje i Jaguarek pójdzie w czyjeś ręce. No już mi się w pudełko nie mieści. Dobra, trzeba się streszczać, bo już nie zmieszczę. A może ktoś dopiero zaczął zbierać i nie ma takich modeli. Weźmiemy jeszcze Porsche 911 GT3 i BMW M2, którą ostatnio widzieliście u mnie na szorcie, jak porównywałem z inną M2 z 16 roku. Muszę się kiedyś wziąć i w końcu ograć całą moją kolekcję dla Was i pokazać, bo dużo tych modeli jest naprawdę dla czystego sumienia. Po prostu kanał jest o Hot Wheelsach, o zbieraniu modeli, więc wszystkie modele muszą być pokazane, żebyście wiedzieli, co mam. A teraz robimy szybki timelapse i wkładamy modele tak, żeby się w pudełku pomieściły.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and
Dobra widzowie, jest jeszcze trochę miejsca w pudełeczku, także dorzucam Dodge Chargera Hellcata i BMW M3 Turasa z nowych modeli od Majorette. Słuchajcie, kochani i drodzy moi, mamy pudełeczko gotowe, z tym pudełeczkiem pojawię się na TMS-ie w Łodzi. No i oczywiście jeszcze tutaj Porsche Track Flip. Trochę mi będzie wystawać, ale to nic. Teraz czas, żeby posprzątać resztę mainów, bo to nie ten czas, żeby nagrać odcinek dla Was. Dzisiaj mam jeszcze dla Was do nagrania projekt, który niedługo rozpoczynam na kanale. Będzie to coś grubego, mam nadzieję. Taki to oto krótki odcinek informacyjny dla Was, żebyście wiedzieli, że wybieram się na targi TMS. Jeżeli będziecie, to podchodźcie śmiało, możemy się wymienić, coś Wam się z tego pudełeczka tu podoba. Jestem otwarty na wszystkie propozycje. Kończymy zatem ten odcineczek. No z takiej perspektywy to jeszcze się nie żegnaliście. Widzowie, dzięki, że oglądaliście ten materiał. Jest to krótki materiał, dodatkowy przed targami. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, wbijajcie na forum Discordowe Łowcy Hot Wheels. Wbijajcie na forum Discordowe Łowcy Hot Wheels, jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co się dzieje w tym świecie. Do zobaczenia, trzymajcie się, ja muszę to teraz posprzątać. Cześć!
So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with